Witam w kolejnej części. Ja już właśnie przeprowadziłem, to jest kilka godzin później, przeprowadziłem, to jest po trzeciej reakcji. Mamy biodiesel surowy. Teraz będziemy go sprawdzać. Jakość. Tu widać pod słońce. Gliceryna. Biodiesel, on jeszcze się odstaje. To jest próbka wzięta właśnie z, z mojego reaktora. I teraz będziemy sprawdzać jakość. dwadzieścia siedem mililitrów metanolu i pobieram trzy mililitry strzykawką trzy mililitry oleju. Tu tak z góry. Tak. Widać, że już to nie jest olej. I dodajemy, żeby sprawdzić.